Z Ewangelii według świętego Marka. Oto dobra wiadomość o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym. Zgodnie z tym, co zostało zapisane w zwoju proroka Izajasza. Oto ja wysyłam swojego posłańca, by drogę mi przygotował, oraz słyszę głos wołający na pustkowiu. Wyrównajcie swe drogi przed przyjściem Pana. Uporządkujcie swe sprawy, zanim przyjdzie nasz Bóg. Na pustkowiach Judei rozpoczął działalność Jan, który wzywał Żydów do pełnego wodnego zanurzenia jako wyrazu opamiętania się, które jest niezbędne do odpuszczenia grzechów. Do Jana garnęła się cała Judea, także wielu mieszkańców Jerozolimy przychodziło do niego. Wszyscy oni byli zanurzani w wodach Jordanu. W trakcie tej ablucji uznawali swoją grzeszność. Jan był skromnym człowiekiem. Nosił na sobie odzienie z wielbłądziej sierści, spięte na biodrach skórzanym pasem i żywił się szarańczą oraz miodem dzikich pszczół. Niczym herold nawoływał: Ktoś potężniejszy ode mnie idzie za mną. Nawet na kolanach nie jestem godzien rozwiązywać rzemieni u jego sandałów. Ja zanurzam was jedynie w wodę, lecz on, gdy przyjdzie, zanurzy was w ducha uświęcenia. Oto Słowo Boże.
Ci, którzy czytali z Biblii Tysiąclecia, trochę się zdziwili innym tłumaczeniem. To jest tłumaczenie przekładu dynamicznego z języków oryginalnych. Jest to najnowsze tłumaczenie Pisma Świętego Nowego Testamentu w języku polskim. Przeczytaliśmy dość celowo z tego tłumaczenia, żeby wam przeczytać początek Ewangelii Świętego Marka. Oto dobra wiadomość o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym. Dobra wiadomość.
I teraz jest tak. Wyobraźmy sobie kilka takich możliwych sytuacji. Jesteśmy nad rzeką. Okazuje się, że jest to Jordan. Stoi tam człowiek. Wygląda jakby trochę gorzej od innych, ale mówi tak, że nie sposób przejść obojętnie. Nie sposób się nie zatrzymać i nie sposób go nie usłyszeć. Jasne, że znaleźli się tacy, którzy dali radę, przeszli i się nie zatrzymali. Stoi i nie robi nic nadzwyczajnego. Cytuje proroków, ale cytuje ich w taki sposób, że prorocy, którzy są znani w Izraelu, ich słowa powodują to, że ludzie mówią do Jana, ale my jesteśmy grzeszni, coś z tym zrób. I Jan udziela chrztu nawrócenia. Jest to inny chrzest niż chrzest, który przyjęliśmy my. Bo chrzest, który przyjęliśmy my, uczynił nas dziećmi Bożymi. Wprowadził nas w relacje. I jeżeli byliśmy ochrzczeni w wieku świadomym, to też uwolnił nas od wszystkich grzechów popełnionych do tego czasu. Jak byliśmy chrzczeni jako niemowlęta, to nie mieliśmy tych grzechów. I stajemy w takiej rzeczywistości. Ale ja bym was chciała zaprosić do innego obrazu. Wyobraźcie sobie, że idziecie przez Plac Wolności i widzicie faceta, który wygląda dziwnie i gada z mocą. I słowa, które mówi, są do was. Wyobraźcie sobie, że przechodzicie Piotrkowską i tam jakaś grupka ludzi stoi wokół kogoś, kto opowiada o kimś, kto ma nadejść. Nie wiem, może ulotki rozdaje, może jeszcze głośniczki ma, wiecie. Czasy poszły do przodu. I zobaczcie, co robi dalej Jan. On mówi, bardzo fajnie, że tu jesteście. Bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. Ale tak naprawdę to w ogóle nie o mnie chodzi. Bo przyjdzie taki gość, taki człowiek, że ja, chociaż wy tutaj tłumy wokół mnie robicie dzisiaj, to ja nie nadaję się do tego, żeby mu zdjąć buty.
To jest dopiero gość. I jesteśmy w takim momencie jako wspólnota, że dzisiaj Słowo Boże do nas mówi. Jest jakby za drzwiami, już blisko, już przyjdzie, już przychodzi, już go przeczuwamy, już się domyślamy, że idzie. Jakoś tak dzisiaj mówi do nas Słowo Boże. Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Jezus da nam się odnaleźć. Zrobi to. Kompletnie nie wiem jak. Kompletnie nie wiem, którędy. Ale jest słowo, które mówi dzisiaj do nas nadzieją. Marek, ewangelista, jak nam będzie pisał o chrzcie Jezusa, to nam nie powie tego znanego słowa, że Jezus jest barankiem Bożym. Więc ja bym chciała wam przypomnieć to słowo. Jest taki moment w Eucharystii, kiedy śpiewamy Baranku Boży. W tym czasie na ołtarzu dzieje się rzecz nieprawdopodobna, bo my liturgicznie doświadczamy zmartwychwstania, bo kapłan łamie hostię, maleńki fragment hostii, mówiło dzisiaj do nas na mszy świętej. Powie jutro to samo. A ja bym was teraz chciała zaprosić do tego, żebyście chyba zamknęli oczy. Wyobrazili sobie, co chcecie, czyli może być Plac Wolności, Piotrkowska, tylko pod kościołem żadnym nie stawajcie, tylko jakby albo Jordan. I żebyście sobie wyobrazili tego Jana, który naucza i ten lud, który jest. I żebyście spróbowali zobaczyć, gdzie jesteście wy. Gdzie jestem ja. Czy się przyglądam? W zasadzie, no popatrzymy, co za dziwadło. Czy słucham z przejęciem? Czy może idę mu pomóc? Zadajcie sobie dzisiaj pytanie przed Bogiem, gdzie ja jestem?